Znajdź podczas biegu auta w kolejności milionowej, czyli milion, dwa, aż do mojego maksa. No dobra. I zauważyłem, że użytkownik Tlixer prosi o to już od 42 dni, więc trzeba w końcu to zrobić. Jestem naprawdę ciekawy, czy uda mi się znaleźć auto, które będzie warte chociaż te 3 miliony, bo szczerze wątpię w to. Ale za to znalazłem coś o wiele lepszego, bo właśnie taką perełkę. Niestety nie jest to Skoda Felicia w pick-upie, której od zawsze szukam, ale może kiedyś się uda. A wy napiszcie mi w komentarzu, jaki model auta powinienem waszym zdaniem znaleźć w następnym filmie. I do tej pory nawet nie ma chociaż jednego auto, które będzie warte ponad milion złotych. Tam w tle coś przejechało, ale nie jestem pewien, jaki to jest model. I cóż, biegnę dalej. Tym razem pod złotą 44 i mamy w końcu pierwsze auto warte około milion złotych. No i teraz dopiero zaczynają się schodki, bo wszystkie auta warte więcej niż 2 miliony w Polsce są naprawdę rzadkie. Ale akurat udało mi się wyhaczyć na drodze takie Ferrari 812, którego wartość to ponad 2 miliony, więc akurat się zalicza. I żeby znaleźć coś wartego 3, no to ostatnim miejscem, które jestem w stanie odwiedzić, to jest hotel europejski i tutaj akurat niestety nie znalazłem nic takiego. Jedyne co to takie Ferrari, które było warte też mniej więcej około miliona.
Także widzowie, mamy to, no i to jest chyba mój maks. Pozdrawiam.